O, Izabela, jaką masz tutaj nowy salon.
Tak, piękna, jaką mam piękną fryzurę, zobacz.
Co tu jakieś sesje się dzieją?
Tak, sesje zdjęciowe w Krakowie.
Lubisz?
Bardzo lubię. O, popatrz jeszcze, jak mam ładnie to wszystko, widzisz? Świetnie, fryzurka.
Przygotowujesz się na jakiś Fashion Week?
Tak, przygotowuję się już niebawem pokaz mody w październiku w Legnicy. Także będę tam, bądźcie też.
O, Fashion Week w Legnicy. Kurde, gdzie ta Legnica to jest?
O, to jest moje miasto rodzinne, także zapraszam serdecznie.
Ale gdzie?
Dolny Śląsk.
A, Śląsk. To Zagłębie czy Śląsk?
Dolny Śląsk.
Miedzianka, Miedzianka.
Poczekaj, bo ja patrzę, jak ja, widzisz?
I Śląsk.
Bardzo ładna jest ta koszula też. I te spodnie.
Bardzo ładnie.
I mówiłam, że będzie pasowało wszystko. I oczywiście stylizacja od Iwy. Ładnie, ładnie, prawda?
Mi się podoba twój salon.
Tak, mnie się też podoba, a teraz idę się przebierać już.
Ładny masz tutaj dywan ze sznurka.
Idę się przebierać.
Oczywiście miejsce na sesję. Bardzo ładne.